Cześć, siemanko, z tej strony Zaza cztery.
Byłem tylko
Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bed Wars z moim przyjacielem Anatolek. Przywitaj się.
Witam wszystkich. Witam, witam.
I bardzo wam polecam um, Aircape, mam od nich skrzydełka. No i bardzo wam polecam też Optifine'a, mam jakby pelerynkę. Jakby ja, ja, ja ej, Optifine, Optifine, może się do mnie zadzwoni, bo was zapromowałem, wiesz, rozumiecie.
I tutaj taki bonus od nas.
Dobrze, dobrze, ale nie Teddy Bridge. Tani Bridge. Nie, nie. Ej, nie, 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 bo nie mam T N T, nie mam T N T, nie mam T N T.
Nie no, ten się uczy. No jak rozwalę bez. Kurde, nie wiem. Ja ich rozwalę bez piłki. Ja się uratuję słabo.
Rozwaliłeś?
Dawaj.
Rozwaliłeś? Nie, nie rozwaliłem.
To jest...
Dobra, to ja polecę do nich tam i im rozwalę.
Ja mam pięć wejść.
Co?
Ale, ale dodam mam. Dawaj go, zgodzisz to. Dobra, dawaj. Rozjechałeś go?
Tak.
Dawaj, rozwalaj mi Bela, dobra.
Rozwaliłem pedale, umarłem. Na szczęście za... rozwaliłem wyrko. Przynajmniej tyle.
Jak to ci złoci są mega dobrzy i ci czerwoni. Miliardów tutaj dobry.
O...
No i gość rzucił firebola w nich.
No ale właśnie on dobrze, bo on...
Jeden leży, a drugi jeden. A drugi ma ja zebrał. Dobra, normalnie.
No, ale ja go zabiję.
Dobra, i tak w ogóle, to jeżeli to jest taki bonus, bonus od nas, jeżeli wbijecie e, sto subów do końca dwudziestego, do dwudziestego maja, tak, to wtedy Zaza kupuje na Kokscraft, bardzo niestety polecam, kupuje albo Kokscoiny, albo V I P a.
Mhm. To już wybierzecie w kom.
Więc będzie ciekawie bardzo.
To już wybierzecie w kom.
Wybierajcie. Albo Kokscoiny, może karnet jakiś, albo V I P a.
Nie. Nie, karnetu nie kupuję. Nie opłaca się. Ale kupię V I P albo te coinsy.
Myślę, żebyśmy podjechali tych, co walczą z dużego punktu. No, dobra, pilot jakiś i gdzieś podjeżdża.
Ej, pan, ej, daj sobie teraz...
To, to...
Aha, to skąd my mamy szarpa? Kupiłeś?
No, bo ja kupiłem.
No tak.
No.
A jeszcze jak będziecie dobrze wbijać,
Ale, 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 ej, jaki chłop, co się dzieje?
jak będziecie dobrze wbijać łapki w górę, to nagram dramę z Szymkoksem.
Chłop ma jakieś, nie wiem, on ma jakieś...
Bo ta akurat drama musi, musi być nagłośniona trochę bardziej jednak, bo no nie powiem co.
Tak, to jest...
E,
A, i jeżeli będziecie chcieli, wybierajcie w komentarzach, yy, jakie, czy chcecie Bedwarsy, czy może coś innego, albo jakie, jakie wyzwania powinniśmy robić.
czy może Headwarsy? No to też. Em, I jeszcze piszcie, czy C S G O, czy M C mam nagrywać. Em, jeszcze jedna rzecz, czy może Survival jeszcze nagrywać, co?
No, tak, to też można.
Też może być ciekawe. Dobra, ulepszam piec, ulepszam piec.
Dobra.
Dobra, ja już teraz obudu-, obuduję wyrką.
Ja jestem u nich, odwracam ich uwagę. Tym. Kurde. Ale chłop mnie wrzucił.
Ty, ja nie mam... Kupiłem endstone? Tak, mam.
No nie, zginąłem. No miałem dobrze, bo się prawie zginął. To, to chwila. A ma, nie mogę, chwilę. Dobra, proszę wszystkich tutaj. E, musimy teraz wygrać, to będzie easy win. Nie wiem, czy taki easy, ale musi być win.
No.
To jest już więcej, że nie, wy, nie wygrywam. Także e, kupić na prota? To mam prota, mamy to jeden, dobra. Mam tutaj cztery e, e, diaksy, to będzie akurat na prota.
Ale ogółem polecam ci kupić szkło.
O tak, to tutaj obudowuję, ja lecę do tych.
Jest strasznie drogie, ale no to jest akurat tańsze niż no dwanaście za cztery.
E, ile jest? Ło, różna.
No, spokojnie, bo mamy teraz obudowane wyrko. Teraz jeszcze jak postawię wełnę tu i ktoś nie będzie wiedział na przykład, to jak postawię T N T, to nam się nic nie stanie. Tak naprawdę wyrku, wyrko będzie stało sobie w miejscu. Normalnie. Nie, jakby w ogóle nie było zabezpieczone. To wygląda trochę.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł kupowania tyle, ale był dobry. Mogę teraz tu dać hech.
Ja tutaj już, ja już podjeżdżam tych, tych, złotych.
Dobra, teraz jeszcze wełną to zabudować i będzie, i nikt nie będzie wiedział, że tu mamy w ogóle coś. O, to będzie kozackie. Pa. Pa, i teraz nikt nie widzi, że my tutaj mamy...
Oni, o, oni mają,
Co mają? Obsa?
oni mają, oni mają diaksowe, diaksowe zbrojki mają.
No i co z tego?
No sorry, oni są gotowi. Ja, ja na razie ich skończyłem ich.
Nie takich chłopów się zabijało, co nie widzowie?
Może tam ich wziąłem wełnę.
I sorry za taką długą przerwę, ale po prostu no...
O.
Nauka i treningi, nauka i treningi, no i itp. No i... I w ogóle piszcie, czy chcecie trochę klepy, bo też możemy nagrać coś z Only P V P.
Nie mamy szansy, oni mają diaksowy ten, jest ciężko bardzo. Ej, trzeba iść na środek, to jakiś chłop...
Ale...
Jezus Maria, jakie
Jezus Maria, czy jakie fajne.
<laughs> Jakie fajne, no. Ja do nich idę, idę na środek po piecy.
Starałem się. <laughs> Ej, nie, ale chyba dobrze wyszło, moim zdaniem. Nie, bo jakby mamy tam szkło jeszcze, więc jakby ktoś może tu przyjść i postawić T N T.
Padłem znowu.
No i co to T N T zrobi? Jak przecież my mamy, mamy jakby pod tym, pod tą wełną mamy jeszcze szkło, więc będzie ciężko.
Ja, ja idę po, po to na niewidzialność i idę rozwalić tych gości, tych no, złotych.
Dobra.
Oni tak wkurzają.
Ale my jesteśmy chyba złoci. Nie, my jesteśmy żółci.
Oni, oni nam tylko zostali, także nie to wygrać. Mam, mam M C jednego. Jak będę miał dwie,
Dobra, ja będę miał zaraz strasznie dużo diaksów.
jak, jak będę miał cztery, to... O, idą do nas, idą do nas, idą do nas, idą do, do nas.
No kurde, no to mam problem. Bo mnie nie ma w bazie. I ciebie też nie.
No tam. Ale, ale... Ja ich zajdę od tyłu, stary.
Ale nie mamy obsa, nie mamy obsa, nie mamy obsa.
Jest...
Gdybyśmy mieli obsa, to by było zarąbiście.
Nie mają łóżka.
Dobra, to teraz trzeba tylko na nich iść.
Tak, tak, no, no.
Mm.
To jest... Idzie... Go, go, gość na mnie idzie.
Dobra, to wracaj do bazy. Tylko my mamy wyrko.
Uważaj, nie no, stary. Nie, nie mogę iść do bazy, bo on mnie goni. On ma wszystko diaksowe. Miecz ma tego żelazo. Uważaj, oni mogą nas podjechać tak porządnie.
No to ja na niego lecę, bo jeszcze mamy wyrko.
Dobra. Ja, ja kupuję diaksowy set, okej? Mogę? Idzie do nas z drugiej strony gość. Idzie do nas z drugiej strony gość.
Dobra. <gasps> Tylko żeby nie rozwalił. Dobrze! Nie rozwalił jeszcze.
Oj, rzucił T N T, stary. Ale rzucił T N T. Ale mnie rozwali. Go, gość mnie uwalił T N T. Nie miałem szans.
Dobra, jeden zabity, jeden zabity.
O, zabiłem go.
A drugi jest gdzie?
Ja go zabiłem.
Zabity! No i Ezwin.
Tak jest.
No i Ezwin. Dobrze, no to bardzo wam dziękuję za oglądanie.
No i
Dzięki, siema.
cześć.